A teraz ponownie przenosimy się do Tęgoborza, gdzie przewoźnikom pokazano kilka ciekawych rozwiązań. Zobaczcie.
Dzisiaj zapraszamy na kolejne spotkanie z polskimi przewoźnikami, którzy obradowali na małopolskiej ziemi w hotelu Litwiński. Poza gorącymi, bieżącymi tematami przedstawionymi w poprzedniej relacji, każdy z uczestników mógł zapoznać się z ofertami firm, które dosłownie bez trackerów nie mogą żyć. Pośród wystawców znalazły się renomowane firmy oponiarskie Continental, Michelin oraz Dunlop. Nie zabrakło też topowych modeli ciągników siodłowych uznanych na świecie marek. W jednym szeregu stanęły Mercedes, MAN, Renault, DAF oraz Iveco. Oczywiście pojawili się też producenci naczep, którzy również karnie ustawili się obok siebie. Bliskość tych konkurencyjnych produktów pozwala na bliższe zapoznanie się z ofertą oraz wybór najlepszej. Tak samo było z ofertami firm, które proponowały różne rozwiązania usprawniające prowadzenie działalności gospodarczej trackerom. Pośród tej różnorodności znaleźliśmy kilka nowatorskich propozycji, które naszym zdaniem są warte uwagi.
Umożliwia odbiór karty, która
Wpadliśmy na pomysł, że w związku z regularnym sczytywaniem kart oraz tachografów, że należy wyjść troszkę naprzeciwko przewoźnikom, bo są problemy właśnie z tym regularnym sczytywaniem. I wpadliśmy na pomysł, że można by opracować jakąś aplikację na telefonie, która by pozwalała kierowcy w kabinie pojazdu sczytywać tą kartę.
Sprawa jest prosta. Wystarczy telefon, który posiada kierowca, wyposażyć w odpowiednią aplikację i przystawkę. Włożenie do niej karty kierowcy umożliwia przesłanie do jego firmy drogą mailową odpowiednich danych. Sama czynność nie trwa długo i pozwala uniknąć właścicielowi firmy dotkliwych kar finansowych za nieterminowe wykonanie czynności sczytywania. Kolejnym pomysłem jest wyposażenie stacji benzynowych, mopów przy autostradzie oraz parkingów przygotowanych dla ciężarówek w podobnego typu urządzenie stacjonarne.
To urządzenie ma wyeliminować ewentualne dodatkowe koszty związane z zakupem jakichkolwiek urządzeń. Kierowca przychodzi, ma obowiązek tylko włożyć kartę do tego czytnika, do urządzenia. Urządzenie jest w stanie zidentyfikować kierowcę po numerze karty kierowcy. Jeżeli dana firma, czyli firma, w której pracuje kierowca, ma uruchomiony aktywny abonament, automatycznie aplikacja zidentyfikuje tego kierowcę i wyśle dane automatycznie bezpośrednio na wskazany adres mailowy.